Czy Unia Europejska, pani doktor, jest w stanie um, zasypać dziurę, gdyby taka powstała po rezygnacji przez Stany Zjednoczone ze wspierania Ukrainy i z dbania o bezpieczeństwo Europy? Czy my sami w Unii Europejskiej jesteśmy w stanie taki deficyt wypełnić?
No tutaj jest spory problem, zwłaszcza jeśli mówimy o takim natychmiastowym wsparciu Ukrainy, dlatego że to, o czym dyskutujemy w Unii Europejskiej teraz, właściwie od zeszłego tygodnia już tak bardzo intensywnie, to są plany tak naprawdę na kilka lat do przodu, dlatego że to są planowane inwestycje obronne w najbliższej właściwie dekadzie. Natomiast gdyby doszło, miejmy nadzieję, że nie dojdzie do takiego szybkiego wycofania wsparcia dla Ukrainy, no to w tym krótkim amerykańskiego wsparcia, to w tym krótkim okresie mielibyśmy problem z zapewnieniem no, takiej ciągłości. Myślę, że w ciągu kilku miesięcy Ukraina wyraźnie odczułaby braki i miałaby problemy ze swoją obroną. W związku z tym z jednej strony oczywiście podejmujemy szereg działań, z drugiej mamy zapaść wieloletnią, jeśli chodzi o europejski przemysł obronny i tak naprawdę zasypanie tej dziury i nadgonienie tych zaległości to nie jest kwestia tygodni, to są raczej lata.
Z całą pewnością obserwuje pani polityki Unii Europejskiej od lat.
Zgadza się.
Można powiedzieć, że dzisiaj, pod koniec pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest pani skłonna powiedzieć, że na serio liderzy Starego Kontynentu na serio się obudzili i to, co się dzisiaj próbuje mówić, to nie jest kolejna zasłona dymna. Dlaczego to pytam, czy to jest na serio? Przypominam sobie dyskusję na temat wsparcia Ukrainy w amerykańskim Kongresie, które przez miesiące nie było przegłosowywane. Już wówczas mówiło się o tym, że Europa nie ma odwrotu, że być może Amerykanie nie będą wspierać tak Ukrainę, jak do tej pory wspierali, więc musimy się my w Europie w końcu za to zabrać. No ale potem z ulgą przyjęliśmy jednak rozwiązanie amerykańskiego problemu i mam wrażenie, że trochę o tym też zapomnieliśmy. Czy teraz, kiedy jest Donald Trump czterdziestym siódmym prezydentem, kiedy te sygnały są jednoznaczne, na serio sole takie trzeźwiące zadziałały w Unii Europejskiej?
No teraz jak nigdy wcześniej na pewno widać um, takie, taki lodowaty prysznic w zasadzie, który um, widzimy wśród europejskich liderów. Natomiast już było kilka podejść do tego otrzeźwienia i ono było też krótkofalowe w przeszłości, dlatego że um, bywały sytuacje, kiedy um, podejmowane były takie inicjatywy. Wszyscy pamiętamy choćby koncepcję autonomii strategicznej lansowaną już za pierwszej prezydentury Donalda Trumpa przez Emmanuela Macrona.
I ona również się rozbiła o wewnętrzne problemy, konflikty, czy też inne wizje bezpieczeństwa. To, co się zmieniło na pewno po dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to jest to, że państwa europejskie, można powiedzieć w znaczącej większości, bo też nie wszystkie, traktują Rosję jako zagrożenie. Wcześniej te priorytety bezpieczeństwa państw układały się zupełnie inaczej. Francja myślała przede wszystkim o południu Europy i właściwie Francja była tym państwem, które stymulowało jakkolwiek dyskusję o europejskiej obronności. Inne państwa, między innymi Polska, właśnie polegały przede wszystkim na NATO i podkreślały w tej dyskusji, aby te europejskie inicjatywy nie konkurowały z NATO, a jedynie uzupełniały ewentualnie tę współpracę. Więc te akcenty teraz są rozłożone inaczej. Przede wszystkim wydaje się dlatego, że wszyscy mamy, z wyjątkiem Węgier, może Słowacji, poczucie, że Rosja jest zagrożeniem, do czego Rosja sama żywotnie się przyczyniła, nie tylko dlatego, że zaatakowała Ukrainę, ale dała się we znaki również państwom członkowskim w międzyczasie. Wydaje się, że dużym takim, duże takie otrzeźwienie przyszło, jak państwa i liderzy tego europejskiego mainstreamu zdali sobie sprawę, że po prostu Rosja ingeruje w procesy wyborcze na kontynencie i stanowi w związku z tym, z tą dezinformacją, rosyjską narracją i wspieraniem wprost ugrupowań populistycznych, no zagrożenie dla, dla nich samych de facto.
Czyli nie trzeba sąsiadować z Federacją Rosyjską, żeby czuć zagrożenie ze strony Federacji Rosyjskiej, bo rosyjscy hakerzy albo grupy, które na zlecenie Kremla działają, nie znają takich granic i, nie, i, i są równie poważnym zagrożeniem, czy mogą być dla Warszawy, jak i dla Lizbony.
Tak, my oczywiście czujemy to bardziej. Mamy wschodnią granicę i ten element grania migracją też um, odczuwamy bardziej. Ale przypomnijmy, że migracja to nie jest tylko nasz problem, dlatego że ona jednak dotyczy w dalszej, na dalszych etapach również innych państw członkowskich. Więc tu widać wyraźnie, że w zasadzie w każdym aspekcie Rosja poczyna sobie coraz śmielej, nie tylko w sąsiedztwie, ale w samej Unii Europejskiej i to oddziałuje na wyobraźnię przywódców. No ale oczywiście zagrożenie też jest rozłożone w pewnym sensie terytorialnie. Nadal, jakbyśmy mieli powiedzieć, mamy otrzeźwienie, ale wciąż na pewno na południu Europy jest ono mniej, e, mniej rzeczywiste niż na wschodzie, co widać choćby po wydatkach obronnych. Państwa mhm. bałtyckie, Polska to są państwa, które wzmacniały od lat wydatki na obronność, natomiast w takich państwach jak właśnie południe Europy, czy choćby Niemcy, tutaj znaczący gracz i tutaj następuje znacząca zmiana. No tutaj brakowało takiego pełnego przekonania, że, że trzeba iść w tym kierunku i teraz właśnie następuje, następuje ta wyraźna zmiana.
No bo mówimy o Unii Europejskiej, o organizacji, która ma pewnie z dziesięć razy większy potencjał gospodarczy niż, niż Rosja. Pół miliarda ludzi, no więcej niż w Stanach Zjednoczonych tak naprawdę. Rosja sto czterdzieści milionów, jeśli mnie pamięć nie myli. Wydawałoby się, że potencjał jest nieporównywalny i to jakby zagrożenie takiej, okej, największy kraj świata, barbarzyńca u sterów, zbrodniarz wojenny, który bombarduje onkologiczne szpitale pediatryczne, to prawda, gra nie fair, gwałci prawo międzynarodowe, ale jednak tych atutów, gdyby wszystkie zebrać w Unii Europejskiej i zestawić je z atutami czy, czy, czy kartami Rosji, to my mamy dużo więcej. Czy to jest kwestia właśnie przestawienia tylko takiej wajchy, bo istotnie potencjał jest nieporównywalny i jeśli my się zdecydujemy pokonać to zagrożenie, które nazywa się Rosja, to nam się uda, jeśli ta wajcha zostanie przestawiona? Ten potencjał jest rzeczywiście tak przytłaczający?
Znaczy potencjał gospodarczy jest na pewno, natomiast jeśli w ogóle popatrzymy i jakby szukamy źródła tego problemu, to trzeba w ogóle popatrzeć na historię integracji europejskiej, Unii Europejskiej jako takiej i wiemy, że ta organizacja nie powstała jako organizacja militarna i organizacja bezpieczeństwa, ale właśnie przede wszystkim jako organizacja o charakterze gospodarczym, która poprzez tę współpracę gospodarczą, ewentualnie na zasadzie efektu tego spillover, rozlewania się integracji, miała doprowadzić do zacieśniania współpracy w innych sferach.
Tak, chociaż gdyby mnie ktoś przymusił i postawił pod ścianą i kazał w jednym krótkim zdaniu powiedzieć, po co jest Unia Europejska, czy po co ją wymyślono, to po to, żeby w Europie zapanował pokój. Albo inaczej, żeby w Europie więcej nie było wojny. No i w istocie o to chodziło, od tego się zaczęło.
Tak, chociaż mieliśmy już w latach pięćdziesiątych plan Plevena i koncepcję Europejskiej Wspólnoty Obronnej, która to jednak traktat o Europejskiej Wspólnocie Obronnej, czyli tej jakiejś um, europejskiej armii potencjalnie, nie został ratyfikowany i tak naprawdę to, um, czym zajęła się um, przyszła Unia Europejska, czyli Europejska Wspólnota Gospodarcza, to właśnie rozwijanie tej, tej współpracy. Natomiast kwestie obronne scedowano na NATO i również na Europejsk- Unię Zachodnioeuropejską. I dopiero tak naprawdę, jeśli popatrzymy na Unię Europejską, to rozwój tej współpracy w dziedzinie obrony przyspieszył po traktacie lizbońskim, czyli to jest tak naprawdę dość świeża historia i bardzo świeża polityka, rozwijana przede wszystkim w reżimie międzyrządowym, czyli wymaga się tu jednomyślnego podejmowania decyzji, a jak wiadomo, w gronie dwudziestu siedmiu teraz państw podejmowanie jednomyślnej decyzji nie jest takie proste. No i oczywiście z tymi wszystkimi elementami różnic interesu, o których już wcześniej wspomniałam. Więc były tutaj inicjatywy, choćby na przykład PESCO, czyli stała strukturalna współpraca, które zostały zainicjowane po raz pierwszy w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli całkiem niedawno, ale też nigdy, wydaje mi się, nie były traktowane jako realna odpowiedź Unii na zagrożenie bezpieczeństwa, przed którymi stoimy. Wydaje mi się, że do niedawna w ogóle to poczucie, że w Europie może być wojna, jest dość wirtualne wśród przywódców. Więc wydaje mi się, że mieliśmy problem taki troszeczkę mentalny z tym, żeby w ogóle zająć się kwestią obrony, dlatego że zawsze też mieliśmy pilniejsze wydatki, bo Unia Europejska mierzy się ciągle z jakimiś kryzysami, tak?
Mhm.
Kryzys migracyjny, pandemia, Brexit, zajmowanie się szeregiem innych spraw, zajmowanie się samymi sobą, bo również dużo czasu poświęcamy swoim wewnętrznym konfliktom, więc ta kwestia obronności była odsuwana w czasie, ale faktycznie mam wrażenie, że teraz następuje ten właśnie moment. Mamy duże zaległości, zwłaszcza jeśli chodzi o przemysł obronny, co sobie uzmysłowiliśmy, pomagając Ukrainie, że tak naprawdę nie mamy z czego, tak? Mamy niby silną gospodarkę, ale akurat przemysł obronny nie jest naszą mocną stroną, więc to, na czym chcemy się skupić, staramy się, przynajmniej Komisja Europejska nawiguje w tym kierunku, to odbudowa europejskiego przemysłu obronnego i w tym kierunku no, będziemy w najbliższym czasie podążać.
A jakie konkretne decyzje zostały w tym kierunku podjęte? Takie, które pokaże Pani jako przykład malkontentom, którzy mówią, Unia Europejska znowu tylko gada, znowu tylko wygłasza głębokie zaniepokojenie sytuacją. A Pani powie nie, to tym razem sytuacja jest inna, proszę zobaczyć, wydarzyło się to i to i to. Zostały podjęte takie, takie i takie decyzje. Co by to było? Jakie to by były argumenty, że tym razem jest inaczej i tym razem traktujemy sytuację poważnie?
No na pewno zeszłotygodniowy szczyt Rady Europejskiej i dyskusja nad tym pięciopunktowym planem Komisji Europejskiej Rearm Europe jest takim punktem istotnym. Ja bym jeszcze nie powiedziała, że są to bardzo konkretne decyzje. To jest dopiero zielone światło, jakie liderzy państw członkowskich dali, aby rozwijać właśnie kwestie finansowania obronności, bo co zostało uzgodnione, te osiemset miliardów na obronność, o których mówiła Komisja Europejska, o które w ogóle dyskutujemy w mediach w ostatnich dniach, to też jest jednak wciąż wirtualna kwota, ponieważ to może być osiemset miliardów, ale to może być dużo mniej. Te osiemset miliardów to jest potencjał do uzyskania, jeśli państwa wykorzystają te wszystkie instrumenty, narzędzia, o które, które Komisja, można powiedzieć, sugeruje, kładzie na stole. Natomiast to wciąż od decyzji państw członkowskich poszczególnych będzie zależało, czy będą one sięgać po te mechanizmy, czyli krótko mówiąc, czy będą się zadłużać, dlatego że to, czego potrzeba nam w najbliższym czasie, to wydatkowania więcej na obronność i te państwa członkowskie, dlatego że większość z tego, z tej kwoty osiemset miliardów to jest, są indywidualne wydatki każdego z państw członkowskich, ponieważ Komisja proponuje tutaj liberalizację Paktu Stabilności i Wzrostu, tak żeby te wydatki indywidualne państw wyłączyć z procedury nadmiernego deficytu, czyli krótko mówiąc takiej obawy państw, że właśnie nie można się za, zanadto zadłużać. Ale to, czy państwa będą się zadłużać, czy nie, to jest w ich gestii i tutaj akurat Komisja Europejska nie jest w stanie na nich tego wymusić. W związku z tym to jest potencjalna kwota, którą możemy uzyskać w najbliższych latach, ale to nie jest przesądzone, że uzyskamy. Więc, um, więc wydaje się, że um, jest istotny krok do przodu, ale um, tak jak mówię, no nie jest to też przełom. Myślę, że przełom byłby za dużym słowem.
Mówi Pani o tych polskich decyzjach. Rzeczywiście dzisiaj, proszę Państwa, polecam Państwu stronę money kropka p l. Tam jest rozmowa z wiceministrem funduszy i polityki regionalnej, z Janem Szyszko, który mówi: Fundusz Bezpieczeństwa i Obrony oparty na kwocie trzydziestu miliardów euro z Krajowego Planu Odbudowy, no słynne K P O, ma ruszyć jeszcze w tym roku i wykroczyć daleko poza ramy K P O, które kończą się na roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Zbudujemy schrony, przyspieszymy rozwój technologii wojskowej. W obecnej sytuacji to absolutnie kluczowe. To jest wywiad z Janem Szyszko, wiceministrem funduszy i polityki regionalnej money kropka p l. Czyli to jest ten przykład właśnie takiej krajowej decyzji, tak? Na co te pieniądze przeznaczymy?
Ten akurat, bo pięciopunktowy plan Komisji zakładał właśnie z jednej strony liberalizację Paktu Stabilności i Wzrostu, z drugiej potencjał wspólnego zadłużania na sto pięćdziesiąt miliardów, to też jest opcja na stole do wykorzystania. Kolejną kwestią jest właśnie umożliwienie wykorzystania funduszy, innych funduszy. Komisja pierwotnie mówiła o funduszach spójności, później się okazało, że również fundusze właśnie te popandemiczne mogą być wykorzystywane na kwestie obronności, czyli można powiedzieć, że uelastycznienie wydatkowania pieniędzy, które już zostały jakby przyznane państwom, aczkolwiek na inne cele, To jest też jedna z opcji możliwych, aczkolwiek tutaj akurat te kwoty nie powalają, ponieważ wiadomo, że to są pieniądze, które gdzieś już zostały w budżecie w ramach aktualnej perspektywy po prostu um, um, rozdysponowane i to są po prostu kwoty, które pozostały, tak? W zależności od wydatkowania w poszczególnych państwach ten zapas i możliwości elastycznego um, przerzucania tych wydatków są inne. U nas jest faktycznie mowa o trzydziestu miliardach, ale to będzie też indywidualnie wyglądało w każdym państwie, dlatego że to jest jakby przypisane są te pieniądze do poszczególnych państw. Więc to jest taki pierwszy krok, takie środki, które są, można powiedzieć, na stole na szybko, ale trzydzieści miliardów, a osiemset miliardów to jest jednak um, inna skala, w związku z tym, jeśli chodzi o te duże inwestycje, no to raczej chodzi o wspólne zadłużanie się. To jest też bardzo ciekawe, dlatego że to, co Komisja w zasadzie zaproponowała, też było już dyskutowane przez wiele miesięcy. Jesteśmy, można powiedzieć, w przededniu w ogóle negocjacji wieloletnich ram finansowych, kolejnych wieloletnich ram finansowych. I do niedawna raczej myśleliśmy o tym, że te opcje wspólnego zadłużania się na obronność będą elementem właśnie dyskusji o kolejnej perspektywie finansowej. Natomiast to, co się stało w zeszłym tygodniu, czyli przyspieszenie tej dyskusji o obronności, wskazuje, że ta dyskusja i te decyzje w sprawie wspólnego długu, czy też w ogóle indywidualnego zadłużania się, będą podejmowane szybciej. To znaczy będą podejmowane już teraz, niebawem, ponieważ Komisja Europejska ma też doprecyzować pewne kwestie do następnego szczytu Rady Europejskiej, który jeszcze będzie w marcu. W związku z tym te pieniądze będą zagospodarowane, czy, czy, czy sposób ich wydatkowania będzie określony jeszcze przed rozpoczęciem wieloletnich ram finansowych, które zaczniemy negocjować na serio właściwie w lipcu. Więc na pewno przyspieszamy.
Czy to, co się dotąd wydarzyło, byłaby pani skłonna nazwać symptomami stanu wyjątkowego w Europie? Czy to jest już coś takiego, co każe myśleć sobie, no tak się jeszcze europejscy liderzy nie zachowywali, to jest poczucie odpowiedzialności, to jest poczucie zagrożenia, to jest stan wyjątkowy w Unii. Czy jeszcze nie?
Pytanie, czy w ogóle w Unii, tak? Bo myślę, że na Węgrzech to poczucie jest zupełnie inne niż w, w Polsce i w Hiszpanii też jest jednak inne niż w Polsce, więc ja bym może nie powiedziała, że jest to stan wyjątkowy, ale na pewno mamy, wydaje mi się, że jednak zeszły weekend był takim <laughs> mocnym Ten, ten wywiad i ta sytuacja w gabinecie owalnym no, były takim zimnym prysznicem. Już abstrahując od wszystkiego, wydaje mi się, że jest to coś, czego nie powinniśmy byli zobaczyć.
Tak jest.
Ale zobaczyliśmy.
<clears throat> No i potem, potem było to spotkanie nordyckich, chyba to gdzieś było na północy Europy, nie pamiętam gdzie dokładnie, bardzo znamienne zdjęcie, gdzie liderzy europejscy pochylają się w, we wspólnej rozmowie nad Zełenskim i oni tam widać, że są zjednoczeni.
Myślę,
Zupełnie inne podejście, prawda, w Europie w stosunku do tego lidera niż w Białym Domu.
tak, mieliśmy w ogóle inflację w ostatnim czasie różnych spotkań i szczytów w różnych formatach. To jest też bardzo ciekawe, dlatego że jeśli w ogóle mówimy o tej europejskiej obronności, to dzisiaj mamy taką sytuację, że w zasadzie właśnie te państwa z największym potencjałem obronnym, czyli Wielka Brytania czy Turcja, jak, które uczestniczyły choćby w szczycie Londynie, w Londynie, to są państwa, które no, do tej Unii Europejskiej nie należą. Z kolei w Unii Europejskiej właśnie mamy Węgry czy Słowację dość niechętne do tego, aby się angażować, choć trzeba ym, pozytywnie odebrać, że jednak oba te państwa podpisały konkluzje szczytu dotyczące wzmacniania europejskiej obronności w zeszłym tygodniu.
Mhm. A Słowacja nawet chyba nie postawiła weta, jeśli chodzi o przegłosowywanie planu pomocy kolejnej transzy dla Ukrainy. Węgry akurat nie zgo-, nie zgodziły się na to, ale Słowacja zgodziła się.
Tak, tak, tak. Tak. No, to było oczywiście przedmiotem negocjacji i targów przed, ale y, faktycznie nie było tutaj sprzeciwu Słowacji, była, y, był sprzeciw y, Węgier. Natomiast co do samego pomysłu wzmacniania obronności, wszystkie państwa y, się zgodziły. Natomiast jeżeli popatrzymy na sytuację dzisiaj, to widzimy, że mamy y, tworzącą się też taką koalicję chętnych, która wykracza poza samą Unię Europejską i która właśnie obejmuje Brytyjczyków, potencjalnie również właśnie Turcję, ale też Norwegię, która zwiększyła wydatki na obronność i zresztą to samo zrobiła Wielka Brytania, przesuwając z własnego budżetu środki z polityki rozwojowej właśnie na kwestię wsparcia dla Ukrainy i rozwoju obronności. Więc potencjał tej współpracy się trochę otwiera. Warto powiedzieć, że w ogóle kwestie obronności od czasu Brexitu i polityki właśnie zagranicznej bezpieczeństwa są postrzegane jako taki element potencjalnego zbliżania właśnie Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej. I te formaty, które powstały w Unii, jak właśnie PESCO, czyli stała współpraca strukturalna w dziedzinie, wzmocniona współpraca strukturalna w dziedzinie obrony, one są otwarte na innych partnerów. W związku z tym potencjalnie wydaje mi się, że w przyszłości będziemy widzieć większe zaangażowanie tych partnerów zewnętrznych
Kanada z największą diasporą ukraińską na świecie.
również w, w projekty właśnie europejskie, choćby właśnie w ramach PESCO. Ale czy stan wyjątkowy, wracając do pytania, ja bym chyba jednak nie przesadzała, ale na pewno jest mobilizacja, jest poczucie, że No, trzeba wzmocnić pozycję negocjacyjną Ukrainy, ale jednocześnie pokazać, bo to, co działo się w zeszłym tygodniu, wydaje mi się, jest przede wszystkim takim sygnałem do Stanów Zjednoczonych, że zrozumieliśmy, o co chodzi. Jakby usłyszeliśmy ten sygnał, bo tak jak pan powiedział, właściwie administracja Bidena, administracja Trumpa, niezależnie która administracja, ten sygnał wysyłała już od wielu, wielu miesięcy, jeśli nie lat, że priorytety Stanów Zjednoczonych się zmieniają i akcenty w polityce zagranicznej zdecydowanie przesuwają się w stronę Azji. W związku z tym Europa musi wziąć większą odpowiedzialność sama za siebie. I tutaj te osiemset miliardów chyba ma być tą kwotą, która przemówi do wyobraźni Donalda Trumpa.
No właśnie, to pofantazjujmy, pani doktor. Proszę sobie wyobrazić sytuację, w której doktor Jolanta Szymańska siedzi na kanapie, ogląda telewizję i myśli, i słyszy informacje, które nadchodzą z Brukseli i myśli sobie, o, to jest teraz ten moment, kiedy ja naprawdę mogę powiedzieć, to jest przebudzenie. Rzeczywiście ta decyzja, ten ruch e, tych panów, ale tych pań także, pani premier Meloni, ale Olafa Scholza, e, Emmanuela Macrona z Donaldem Tuskiem, no teraz to mnie zaskoczyliście pozytywnie. Teraz to jest rzeczywisty przełom i teraz to jest stan wyjątkowy w, w Unii Europejskiej. Co by to było, pani doktor?
Znaczy ja w ogóle sobie wolę, wolę tego nie wyobrażać, tego stanu wyjątkowego w Unii Europejskiej. No ale w, wydaje mi się, że ja, na co ja czekam, ja chyba czekam trochę na konkretne decyzje Niemiec. Wydaje mi się, że to są, to jest państwo, w którym właśnie to przebudzenie widać wyraźnie. Aktualnie jesteśmy na etapie rozmów koalicyjnych. Wiemy, że Niemcy planują się zadłużać, rezygnują z tego hamulca bezpieczeństwa. Jeśli Niemcy zaczną realnie inwestować w obronność, to będzie to jakiś sygnał przełomu. Natomiast jeśli chodzi o decyzję Unii Europejskiej, nie wiem, czy można w najbliższym czasie spodziewać się jakichś super przełomowych, bo nie wiem, co to by miało być. Wspólna europejska armia, ta mityczna, o której tak wiele się mówi. Wydaje się, że bardziej pragmatyczne podejście przybrano, czy obrano i koncentrujemy się raczej na pieniądzach, czyli na wzmacnianiu finansowania inwestycji, rozwoju badań i technologii. Więc to nie są aż takie spektakularne rzeczy, które przemawiają do wyobraźni. Ale ja bym też chciała zauważyć, znaczy chciałabym, aby takim przełomem być może była większa aktywność Unii Europejskiej na polu dyplomacji, jeśli chodzi o rozmowy pokojowe między Ukrainą, a w sumie Rosją, ale jednak zaangażowanie na linii Ukraina-Stany Zjednoczone. Wydaje mi się, że Europejczycy powinni bardziej aktywnie przedstawiać preferowany przez siebie scenariusz.
No właśnie, dlaczego nie wychodzimy do przodu ze swoim planem przygotowanym wcześniej jako jedną z propozycji, oczywiście plan uzgodniony z Ukrainą, ale jedziemy do takiego Białego Domu i mówimy, słuchajcie, no to my już jesteśmy gotowi. My gadaliśmy z Zełenskim, my Unia Europejska, w końcu my sąsiadujemy z tym zagrożeniem, mamy takie rozwiązania. Co wy na to, prawda? Czyli wychodzimy z jakąś inicjatywą.
Tak, mam nadzieję, że to się dzieje aktualnie, dlatego że mam też takie poczucie, że temu służył w sumie szczyt w Londynie i temu służyły wizyty i Macrona, i premiera Wielkiej Brytanii właśnie w Waszyngtonie i później te rozmowy z Zełenskim. I liczę na to, że zamiast tylko i wyłącznie być świadkiem tego, co się dzieje, zaczniemy być podmiotem tej rozgrywki, proponując scenariusze, które są za, do zaakceptowania dla Ukrainy, ale jednocześnie potencjalnie również dla Rosji, tak abyśmy no, prawdopodobnie też wskazując swoją aktywną rolę po podpisaniu tego porozumienia pokojowego, pokazali się jako partner wiarygodny też dla Stanów Zjednoczonych, bo w zasadzie zdaje się, że Stany Zjednoczone chcą rozwiązać ten problem jak najszybciej i być może właśnie nasza bardziej aktywna rola by tutaj była mile wręcz widziana.
Jak przeskoczyć, pani doktor, krnąbrny Budapeszt? To znaczy, jak poradzić sobie w tym, można powiedzieć, takim trochę epokowym wyzwaniu weto Węgier? Czy, czy Unia Europejska jest sparaliżowana tym, że jeden z drugim, Słowacja, Węgry mogą zablokować jakieś inicjatywy, czy nie?
Ja akurat stoję na stanowisku, że Unia Europejska już e, przez lata nauczyła się całkiem dobrze radzić sobie z Węgrami. Jakoś udało nam się przyjąć e, łącznie szesnaście pakietów sankcyjnych. Oczywiście, gdyby nie Węgry, były one by na pewno bardziej ambitne, ale fakt, że istnieją formuły współpracy wykraczające poza traktaty i możliwości tworzenia tak zwanej koalicji chętnych, która ma dość dużą moc aktualnie przyciągania, jest jakimś elementem, który w tych negocjacjach z Węgrami może odgrywać rolę i zdaje się, że odgrywa, co widzieliśmy na, na ostatnim szczycie. Oczywiście Węgry teraz czują, że jest ich moment, ponieważ ogłoszony też właściwie niedawno potencjalny reset amerykańsko-rosyjski jest, jest scenariuszem, na który Węgry grały już od dawna, więc mogą myśleć o tym, że tak, to my mieliśmy rację, tak, my idziemy w tym właściwym kierunku. Ale wydaje się, że jednak presja jest na tyle silna, a Węgry są na tyle małym krajem, że że nie są aż tak wielkim zagrożeniem dla europejskiej jedności, jakby się wydawało.
No i na koniec zagadnienie dyskutowane, rzeczywiście sama pani powiedziała, mityczne, co z tą europejską armią? Czy to powstanie, powstaje? Jakie mamy możliwości, by coś takiego utworzyć i czy to jest potrzebne?
O, to jest odwieczne pytanie. Czy to jest potrzebne? No, jakby się nad tym zastanowić, to czasy są takie, że prawdopodobnie przydałaby się kiedyś europejska armia. Natomiast politycznie wydaje mi się, że to wciąż jest bardzo wirtualny byt i, i te dyskusje raczej będą szły w kierunku jednak wzmacniania ewentualnie narodowych armii i realizowania wspólnych projektów bez tego czynnika ponadnarodowego, ponieważ te elementy odśrodkowe i eurosceptyczne, i antyfederalistyczne w Unii Europejskiej również mają się bardzo dobrze i wszystkie działania, które podejmujemy w, aktualnie w, tej, w tym życiu politycznym Unii, muszą brać pod uwagę właśnie te antyeuropejskie nastroje. I taka armia na pewno działałaby na wyobraźnię wielu przeciwników integracji.